A, oni zmienili teraz logowanie w ogóle.
No Eliasz w ogóle mi nie podał Steam Guarda, tylko coś na telefonie zrobił, ty.
No, Q R koda możesz sobie zeskanować.
O kurwa.
Dawno się w sumie nie przelogowywałem.
To już takie mają technologie. Ja już boomer jestem.
Ty, ale powiem ci nie, że na tym nowym Steamie.
No. No.
O kurwa, laguje mi.
<laughs>
W sensie na, na ty, telefon. No kurwa. Ja pierdolę, co jest? Aha!
Hmm.
Nie musiałem wpisywać kodu, wystarczyło, że na telefonie zaakceptuję. Więc, że ten, że się loguje z tego urządzenia. Okej. Trochę niefajne ci powiem. No i na tym koncie nawet mam cię dodanego.
No. No i git.
Kurwa, to są skiny jakieś. Członek zespołu zbanowany, co?
Co? Halo? Halo?
<laughs> Halo, coś, coś kurwa.
Coś, coś, kurde, ale kto to mógł być?
Nie wiem. Nie po...
A, pamiętam, jak graliśmy ostatni mecz, był taki ziomuś tam.
No pewnie tak.
Co <laughs> do, dobre staty miał.
Jakiś Rafał Kurpas.
No. Dobre staty miał.
No.
No i tak, <laughs> styl życia krótki, kurwa. Nie mogę.
Kurwa. I C S jest nadal spierdolony.
Czemu?
Ucieka mi myszka na drugi ekran.
O.
I to nawet nie muszę minimalizować czy coś.
A.
A weź wyjdź, wejdź na Discorda.
A czemu?
No bo cały czas masz taki dziwny głos.
Ale w jakim sensie?
No jakbyś miał lagi, taki przestery, w sensie... Wyjdź, no mówię, wejdź i wejdź na Discorda.
Halo?
No cały czas to samo.
Aha.
Jaki ping ci pokazuje w gierze?
Czekaj, bo ja muszę netgraph odpalić.
Nie no, nie. Tyldą tylko teraz sprawdzisz. Nie pokażę ci terapingu.
Aha. Gościu, a czemu to tak zmienili? Co to jest?
Ale co?
No, że tego, ten netgraph.
Jak? Co zmienili?
No, tylko ping gościu widać. W sensie F P S-y.
Co?
No, tylko F P S-y.
Jak?
No, a, dobra.
<laughs> Może zaraz jak się załadujesz do serwera, to będzie więcej. No ja też tym mam teraz tylko F P S-y i war. O kurwa, tę pustkę można kupić.
Serio?
No wywali, w sensie nie mogli, nie mogli grać pod Virtus Pro, bo to jest rosyjskie?
No.
A nowi już może, nie? Chociaż jest też rosyjski, ale grają na tym Ukraińcy. Pojebane to jest.
Boże. Mirage, jak ja tutaj kurwa dawno byłem.
O kurwa. <laughs> Dostałem czapę, kurwa, no.
Dawno mnie tu nie było.
Ja pierdolę, to jest G G.
O, i Elon, Elon, Elon ma gościu jest z tym. Przeciwnym.
Co to jest? A kto to jest?
A. No taki z TikToka.
<laughs>
<laughs> Elon ma. Dobra, S są gościu. Robimy ich.
Ja pierdolę, banie takie dostaję, że chuj.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oho, ho. Oho, ho.
O. Spokojnie, spokojnie, nitro.
<laughs> Gościu, jakie recall chyba zważona ciągle, nie?
No bez kitu.
<laughs> Dobra, sawki muszę grać, awka siedzi dobrze.
<laughs>
<laughs> On... Kurwa. On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Пошел нахуй отсюда.
No ruskie. Trzech Rusków mamy.
Твоя матка рухал.
Już nawet do roboty nas przyjechali.
Git.
Ja pierdolę, Elon Musk.
Elon ma.
<laughs> Nie mogę.
Mam B. Jeden short.
Ja nie żyję.
Aha. A więc...
Шорт двое или трое.
O kurwa, o kurwa. Mhm. To nie może się udać.
I Elon ma, ma haki.
Serio?
No, tak dup, zadupcyło teraz to zrobił. Ale nie będę obwiniał, bo na jego powiem może to inaczej wyglądać.
Czwarty poziom Steam. Profil prywatny. W sensie, no. Mm, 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 mm.
Dobra, co się teraz robiło?
Digla, gościu, digla i na heady. Ja chodziłem zawsze... Nie wiem gdzie. Wydaje mi się, że ja zawsze chodziłem. Ale jak zrobię z osiem fragów...
Kurwa. No ciekawe, gdzie nas wyjebało.
Hm. Coś pomiędzy Golda a Globale.
No, <laughs> coś tu jest.
<laughs>
U nas gold, oni global, prosto, nie?
Mhm.
Stara wersja dobierania meczu.
Mamy to! Pierwszy head, kurwa!
Бать, боже нахуй. Боже нахуй, ебать ты ишак ебаный. Блять, zero brain play, man.
Saszka, Saszka, calm!
Просто пизда, блять.
Saszka, Saszka, calm, calm.
Блять, еле убила его нахуй.
Saszka, Saszka, calm.
Это пизда.
Calm, Saszka.
Я люблю ебать твою маму в жопу, блядь.
<laughs> O kurwa, ja fulla poszedłem, ale odjebałem. Aha, nie, dobra, full, dobrze.
No trzy. Jeden. I jeszcze short będzie.
No to niech sobie...
Ja muszę sobie gap zmienić w celowniku.
O kurwa, nie wiem, kon chyba.
Dwa. Może być w smoku.
Nie ma, nie ma.
Nie ma. Nie ma nas, nie ma nas. Może być teraz, bo... A jednak short jest. Nie ma.
Pięknie.
Państwo, A K czterdzieści siedem niezbadane.